Tutaj również prokurator złożył, składam niniejszy wniosek o dopuszczenie dowodu z wydruków spisów umieszczonych na profilu Ośrodka Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych w Warszawie dotyczących potrzeby. Proszę o spokój! Szymona Fijała na utrzymania przez oskarżonego kontaktu z organizacjami o charakterze ksenofobicznym, nacjonalistycznym, prorosyjskim, z tak zwanymi ruchami antyszczepionkowymi, utrzymanie kontaktu z organizacjami i osobami, których działalność pozostaje w zainteresowaniu służb specjalnych, utrzymanie kontaktu z wielokrotnie karnym za przestępstwem tle rasistowskim, ksenofobicznym Wojciechem Olszańskim, przewodniczącym pseudonim Jaszczur, to niewątpliwie ma wpływ na ocenę zachowania porucznika rezerwy Szymona Fijała, polegającego na y, przechowywaniu dokumentów niejawnych wytworzonych w Wojsku Polskim na notatnikach prywatnych. Sąd ten wniosek dowodowy oddala, bo nie ma on znaczenia dla rozstrzygnięcia sprawy. Proszę Państwa, proszę stron. Czy strony mają jakieś wnioski przed zamknięciem przewodu sądowego?
Proszę sądu, chciałbym podyktować wniosek o wniosek dowodowy na okoliczność naruszenia e, moich praw strony, w tym domniemania niewinności. Po pierwsze, prokurator Sławomir Stępniak wszczął postępowanie o przestępstwo ścigane na wniosek dowódcy jednostki wojskowej, kiedy zastosowano już wobec mnie środki dyscyplinarne przewidziane w wojskowych przepisach dyscyplinarnych. Było to postępowanie A P O jeden łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden. W toku postępowania przygotowawczego ani w toku śledztwa nie wzięto tego pod uwagę, co spowodowało pogwałcenie przepisu artykułu sześćset pięćdziesiąt osiem paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Karnego, który mówi, że prokurator wojskowy odmawia wszczęcia postępowania.
Tutaj przerwę panu. Jaki wniosek dowodowy chce pan złożyć? Czy żąda pan do, do dokonania przez sąd jakiejś czynności?
Tak, Wysoki Sądzie.
Tak, słucham.
Chciałem dokonać po prostu emfazy do mojego wniosku. Żądam natychmiastowego zastosowania przez sąd artykułu trzysta cztery K P K paragraf pierwszy w związku z artykułem sto dziewiętnaście dyskryminacja, artykułem dwieście dwanaście Kodeksu Karnego zniesławienie oraz artykułem dwieście szesnaście Kodeksu Karnego znieważenie osoby.
Dobrze, a jakieś, jakieś czynności, tak?
Wnoszę, wnoszę, aby sąd zweryfikował prawdziwość stwierdzeń, na które powołuje się prokurator oraz którymi posługuje się niesławna fundacja OMZRiK w celu szkalowania mnie.
Tak.
Wnioskuję również o przekazanie protokołu tej rozprawy oraz załączonych przeze mnie pism jako skargę do prezesa Wojskowego Sądu Okręgowego w Warszawie na działanie Wojskowego Sądu Garnizonowego w Lublinie i Prokuratury Rejonowej w Rzeszowie Dział do Spraw Wojskowych wraz z wnioskiem o wykluczenie prokuratora Sławomira Stępniaka z moich spraw z uwagi na ewidentną stronniczość i złamanie moich praw jako strony. Samo posłużenie się taką informacją jako dowód w sprawie sądowej w celu przekonania wymiaru sprawiedliwości co do mojej rzekomej winy uważam za ostateczne zwieńczenie upadku jakiegokolwiek postępowania karnego przeciwko mnie.
Wniosek wraz z uzasadnieniem chciałbym złożyć w formie papierowej wraz z załącznikami.
Dobrze. Proszę.
Tu też załącznik numer jeden.